Hejo, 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 z tej strony Ania Pieski i Chomiki, a dzisiaj taki vlog z jakby treningu na Ravenie. No jak widać, spadł śnieg. To jest śnieg z wczoraj. Jakby to się należało, bo zima w tym roku jest naprawdę okropna. Nie było w ogóle śniegu, ale teraz mamy taki piękny, jest biało naprawdę. No i myślę, że po prostu Raven będzie oczarowany. Jest w nowym kantarze z kalendarza adwentowego. I mam nowego telefona. <laughs> Fona mam nowego, więc y, macie po prostu taką dalszą perspektywę i myślę, że będzie to po prostu dla Was też wygodniejsze. Jakby co to y, ten kantar nie jest taki jaskrawy jak na y, jakby jak wy go widzicie. No i on ma taki futerkowy zestawik normalnie. Ej, ale myślę, że naprawdę należał się ten śnieg. Zaraz zobaczymy, jak zareaguje. Już też tak kiedyś było. Bo zobaczcie, całym pyszczkiem dotknął. Czekajcie, już mu to strzep... strzepuję. I śnieg jest fajny, taki lepki, bo nawet to słychać. Czekajcie, postaram się wam to... Nie wiem, czy to będzie słychać. Jak tak, to fajnie, jak nie, to nie szkodzi. No więc widzimy się, jak już się yy, rozstępuje. Nie chcę za bardzo tego śniegu tutaj też tracić, więc będę deptała po swoich śladach. No i tak sobie jedziemy. No, widzimy się, jak już się rozstępujemy. Dobra, tam sobie już yy, stępowałam. Yy, rozstępowałam się, więc tutaj sobie zaczniemy kłusować. Kus? Ło, ej, ale dzisiaj grzeczny jakiś. Jaki wygodny. Sobie pojedziemy teraz tak na środek. Wolniutki kusik, prr, do sępa. E, ale bardzo, bardzo przyjemny. Jest naprawdę grzeczny dzisiaj. Weźmiemy sobie jakieś przeszkódki, może sobie coś poskoczymy. Jest Raven. E, boję się, że drogi będą się zlewać z tłem. Weźmiemy sobie taki wyższy dzisiaj, poskaczemy. Jak go porządnie tutaj rozten rozgalopuję, to będzie ok, myślę. Weźmiemy no gdzieś taki odstęp. Niedawno nie skakałam, więc mam nadzieję, że tym razem nam dobrze pójdzie i że nie będzie jakichś problemów z nim, z tymi skokami. Ja się mogę trochę przeliczyć.
No. I w ogóle mamy super wiadomość. Oficjalnie za dwa miesiące lub dłużej, lub krócej będę miała pieska. E, tak, będę miała szczeniaka. E, tak szczerze to nie wiem, jaki, jak się ta hodowla nazywa. Ale e, po prostu kolega ma e, kontakt. Kolega mojego taty ma kontakt e, z taką hodowlą i po prostu tak to wygląda. Więc kusik. Dobra, piękny. Ło, szybko. Ło, prrr, bo teraz mi do galopu przejdzie, no nie? Skarpeta mi spada. Dobra. Czekajcie. Tylko żeby na to teraz nie nadepnąć. Okej, dobra. Sytuacja opanowana. Dobra, spróbujemy sobie zagalopować. Ile mam baterii? dziesięć procent. Nieźle. Przeżyjemy. Dobry koń. On sobie tu ładnie galopuje. Naprawdę wygodnie. Dzisiaj jakiś grzeczny jest na tym śniegu. Boję się, że wykrakam. Dobra, spróbujemy sobie taką małą woltę zrobić wokół przeszkody. Dobry koń. Super. No i sobie tak jedzie. No dobra. Prrr, do stępa. Dobra, stój. No i no jest biało. Jeszcze na ulicy już nie ma. Niestety. O Jezu. A on się wystraszył, bo nie widział, że to są kamienie. I tak nadepnął agresywnie. Myślał, że to śnieg. Ja. I patrzcie, śnieg jest fajny, taki lepiący się. Da się z niego fajnie lepić. Więc może ulepimy dziś bałwana. Hop. Dobra, super koń. O, brrr, jeszcze nie najeżdżaj. Dobra, spróbujemy skoczyć sobie na razie taką niższą. Bo widzę, że on strasznie mi się napala już na przeszkodą. Bardzo chcę już skakać. Więc troszkę się boję. Ale spróbujemy to skoczyć tak, że tutaj będziemy sobie najeżdżać z tej strony. Na taką małą woltę. I tak sobie przejedziemy. Ej, ale ja wam mówię, jest tak zimno. Ale słoneczko ładnie świeci. I patrzcie. Nie wiem, czy to widać.
Jak było widać twarz, to ogarnę to potem w CapCut. A to jest taka aplikacja do montowania. I tak szczerze nie wiem, czy chce mi się iść jeszcze po tego drąga. Więc jak mi się nie będzie chciało, to zrobię po prostu tego patyka, bo on też powinien się trzymać. Jednak się nie trzyma. No ale mamy fajnego drąga. <laughs> E, więc spok. Weźmiemy. I skoczymy sobie takie niskie. Może na dru- dwójkę już. Nie przesadzajmy z tą niskością. <laughs> Dobra. Robimy jeszcze taką woltę, zanim najedziemy. Dobra, teraz. <laughs> A mocno, dobra. Tutaj postawimy takiego drąga na razie. Z tej przeszkody. Skusa spróbujemy. Super koń. A ja na tego drąga. Wykopniemy go gdzieś. Super koń. Prr, do sępa. Okej. Myślę, że jest super. Patrzcie, co to się fajnie stało. No, myślę, że super. Naprawdę jestem zadowolona, bo kurde, tak dawno na oczy śniegu nie widziałam. Przez cały rok praktycznie. Lecimy tam. Tak sobie. Lecimy. Pięknie. Prr, prr. Dobra, spróbujemy z nim skoczyć taką inną techniką. Super koń. Zasypiam. Chyba to nie wzięłam. Ale nie będzie taki konieczny, bo jest dzisiaj grzeczny. Wezmę go na mocniejszy kontakt i będzie ok. Mam jakby co Motorola, nowego fona. Wcześniej miałam Oppo. Dobra. Oj! <laughs> Trochę na szczupaka, ale dobra. Jeszcze raz. Najedziemy sobie. Dobrze. Prrr, do sępa. Myślę, że wam wrzucę taką fajną roleczkę teraz. Właśnie z takich skoczków.
No i dobra, jakby co to te skoczki nie były jakieś najlepsze, bo jechałam w schodach narciarskich, więc no, wiadomo. Ale spisał się, się dzisiaj super. Słodki mój koniczek. No i, i tak sobie jesteśmy na tym dworku. Zaraz go jeszcze wypuszczę sobie na padoczek. Może sobie teraz tutaj sobie pobry- pobiegać ładnie. Puszczę go. Dobra, ja będę raczej mu przeszkadzać nie powinnam. No więc tak sobie jesteśmy. Mam nadzieję, że to zaraz kulanka nie zrobi. A śnieg jest naprawdę cudowny. Gdzie jak on się fajnie lepi. Patrzcie, jak fajnie. Siup. Teraz zakładam już rękawiczki. No i tak chyba trochę popowieram ten piesku, bo tak znienacka z tym wyskoczyłam trochę.